Hej, cześć, witajcie, ja jestem Tobi i dzisiaj kolejny odcinek z serii Brawl Stars i dzisiaj ogólnie będę robił coś, czego naprawdę dawno, w ogóle nigdy jeszcze tego nie robiłem, ale widziałem to u wielu różnych youtuberów, też czasami na live'ach. To jest bardzo popularne, mianowicie nazywa się to Top Model w Brawl Stars. Pewnie już skojarzyliście z miniatury, pewnie może braliście kiedyś w tym udział, może widzieliście u kogoś jakiegoś youtubera. Mój brat ogólnie wydzwonił już do kilku osób, tutaj kilka osób jest zaproszonych, YouTube Alvaro, Proste, e, Jagoda, Vivi. I ogólnie wiele osób doszło właśnie na potrzeby tego top model. Było wcześniej chyba tak tylko czterdzieści tysięcy pucharków, teraz mamy aż sto jedenaście tysięcy, więc naprawdę fajnie. Więc nie dość, że mamy top model, to jeszcze trochę pucharków do klubu, więc to mi się naprawdę przyda. Okej, więc tutaj mamy YouTube Alvaro, Jagodę, Vivi. Okej, więc tutaj są zasady top model, że po każdej gierce zmieniamy skina, nie można używać ataku i ulta. To będzie pięć rund, w tej rundzie dowódca ma jednego skina, czyli ja, Tobi Games, ciągle mamy, ciągle mam Shark Leona i ja będę takim, i ja będę dowódcą, który ocenia wszystkie inne skiny i powoli je likwiduje, aż zostanie osoba, ostatnia osoba. Trzy osoby, które będą awansowały, dwa razy będzie S T członek, czyli taki jeden awans i jeden raz dowódca. Ok, więc zaczynamy rundę. O, tutaj mam YouTube Alvaro, ale ma ładnego skina. Teraz ogólnie pierwsza kategoria jest dowolne skiny. Tutaj mamy niestety jednego bota. E, spróbuję go zabić. Tak. Więc. Chyba będę musiał zrobić e, <laughs> jak Bibi. Bo on nie ma aż takiego ładnego skina. Ok, więc idę tutaj dalej sobie chodzę. E, tutaj zabiję sobie te czaszki. Ok, więc YouTube Alvaro wygrywa pierwsze miejsce, potem jest, potem jest proste i potem na końcu jest Jagoda Bibi, więc taki mam punktowanie. E, tutaj ktoś pisze. Więc tutaj, e, tutaj napisałem dziewczyny. Więc zaczynamy. Tutaj niestety cztery osoby biorą udział w tym top model. Może na przyszłość, jak będę już robił jakieś, uda mi się zebrać trochę więcej, ale niestety do tylu osób udało mi się zadzwonić. Jeszcze był Witek, ale jakoś, nie wiem, może ma jakieś złe połączenie z internetem, czy coś się stało. Odszedł, może na następny model będzie, zobaczymy jeszcze. E, więc czekam, aż oni się zgodzą. O nie, chyba nie usunąłem znowu bota, ale może... No cóż, po prostu się go zniszczę. Tutaj mamy bota w ogóle. Ja go teraz zniszczę, żeby nie było, że przypadkiem go nie usunąłem. O nie. O no, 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 no. Źle mi wyszło.
No i niestety bot zniszczył Jagodę Bibi, e, bo on naprawdę to był osiem bit, więc dosyć silny jest, to on robi! Więc mój brat mnie zniszczył, więc będzie powtórka. Jak, jak mój brat w ogóle tak może mnie wyrzucać? Okej, więc zaczynamy kolejną gierkę. Tutaj proste ma takiego jakby skina cowboya. Nie wiem, czemu tak wyszło. Chociaż teraz miały być dziewczyny, ale oni wzięli chłopaki, nie wiem czemu. Miały być teraz dziewczyny. Ale <laughs> chyba na początku będę musiał kilnąć. Więc mój brat ma taniego skina do kolca za Star Pointsy, więc to trochę tak nieładnie. Tutaj YouTube albo robi pobór. I niestety on bardzo miał ładnego skina, tego taką piłkę jakby, yy, taką sportową, ale Jagoda Bibi naprawdę ma bardzo ładnego skina do Surge'a, który mi się bardzo podoba. Taki widać, że kupiła karnet bojowy. Więc tutaj napiszę, że Jagoda Bibi wygrała, bo miała naprawdę tego ładnego skina Surge'a, ale bardzo mi się Alvaro też miał ładnego takiego piłkarskiego skina do Daryla. Okej, więc zmieniam teraz mapę na jakąś inną. Więc zrobiłem opcję, że teraz będą dziewczyny. Yy, tutaj już wszyscy czekamy. Tutaj chyba jeszcze ktoś pisze, nie wiem. Mój brat zrobił mi jakąś tajemniczą mapę dla mnie z napisem Tobi. Jestem ciekawy, jaka to jest mapa, bo powiedział, że podobno specjalnie dla mnie, to jest na nagrodzie, tutaj napisał właśnie Tobi, więc jestem ciekawy. No, z dużej litery powinno być, ale już się nie czepiam. Dziwna mapa, taka cała w trawie. Jakby to wyglądało? O nie, czemu oni zabijają? A, przynajmniej tutaj jest odrodzenie, ale powinny być tylko dziewczyny. Chociaż, nie wiem. Więc po prostu ta chyba mapka wydaje mi się, że jest tak po prostu do luzu, że to nie jest top model, tylko po prostu sobie tak gramy. Wygraliśmy. Okej, więc teraz myśmy taką luźną po prostu poza top model gierkę. Okej, więc mapa wygląda trochę dziwnie. Aha, to jest taka mapka typowa, że są takie kamienie. Teraz wybieram.
Już ustaliłem, ostatnie miejsce zajmuje Proste, potem jest Jagoda Bibi i YouTube Alvaro, więc no tak już będzie. Więc ogólnie mam niestety dla Was trochę złą wiadomość, ponieważ nie nagrały mi się ostatnie trzy rundy naszego konkursu. Niestety nagrywarka ekranu trochę się popsuła i nie nagrała ostatnich chyba dziesięciu nawet minut. No trochę mi szkoda, że tak się stało, bo naprawdę te gierki były dosyć fajne, były naprawdę ładne skiny, ale żeby nie było Wam kompletnie przykro, zaraz podam wyniki tych ostatnich rund. Okej, więc pora już na ogłoszenie wyników, kto wygrał, kto przegrał. Trzecie miejsce zajął mój brat, Proste, i ogólnie miał on skiny dosyć ładne. Kilka razy niestety pomylił rundy, ponieważ trochę miał sobie internet i tak szybko dotarły mu informacje o tym, jaki jest skin i niestety chyba dwa razy z rzędu mu się pomyliło, więc no szkoda, jakby mu się pewnie tak nie stało, to by mógł nawet zająć drugie czy może pierwsze miejsce. I ogólnie chciałabym jeszcze bardzo podziękować mu i go pochwalić za to, że specjalnie wydał trzydzieści gemów na ten odcinek. Niebieski skin do Sandy, niebieską Sandy. Specjalnie wydał trzydzieści gemów, a zbierał na Megaboxa, więc naprawdę podziwiam go. Drugie miejsce zajmuje Jagoda Bibi, miała bardzo ładne, ciekawe skiny. Kilka razy wygrała pierwsze miejsce, na przykład bardzo mi się podoba skin do Surge'a z karnetu zadymiarskiego z Potworów, który był dostępny w wakacje. Bardzo mi się podobał ten skin. Pierwsze miejsce, no pewnie już wiecie, oczywiście, że zyskuje je YouTube Alvaro za to, że miał naprawdę bardzo ładne skiny. Mi się wydaje, że pewnie wydał na nie z pół tysiąca gemów. Skiny te były bardzo unikatowe i dosyć drogie. Na przykład takie skiny jak Amor Piper, która kosztuje aż sto pięćdziesiąt gemów, czy Poco Pirat. W jego profilu już widać, że jest zastępcą dowódcy w moim klubie. Proste został S T członkiem i Jagoda Bibi też została S T członkiem. Okej, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i zalajkujcie ten odcinek. Widzimy się w następnym odcinku.